Dzisiaj przeżywamy święto Przemienienia Pańskiego oraz jest pierwsza sobota miesiąca, Dzień Maryjny, Dzień Przemienienia Pana Jezusa. Chcemy również my być tak blisko Chrystusa jak Maryja i prosimy o tą bliskość do Pana Boga, naszych zmarłych, za których dzisiaj sprawujemy mszę świętą. Jest to intencja od syna Sławomira z rodziną za świętej pamięci Walentego Drożdżyńskiego i zmarłych z rodziny Wieczorków i Drożdżyńskich. Prosimy Pana Boga o życie wieczne dla nich, a dla żyjących o łaski potrzebne, opiekę Matki Bożej. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął ze sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dokonać w Jerozolimie. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwóch mężów stojących przy nim. Gdy oni odchodzili od niego, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy, postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, zjawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy tamci weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, Jezus znalazł się sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie oznajmili o tym, co widzieli.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przewielebny nasz kaplanie, Ojcze Proboszczu, drodzy parafianie, umiłowani bracia i siostry w Chrystusie Panu, kochana mamo, umiłowane Boże dzieci. Jeżeli kiedykolwiek mówimy o Kościele, Kościele Pana Jezusa, to tak wiele można powiedzieć, że jest On wspólnotą, jest też jakąś, tak po ludzku patrząc, instytucją. Kościół jest znakiem dla drugich ludzi, na przykład przez to, że ma świątyni, wybudowane domy, w których mieszka Bóg, w którym jest ukryty Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie ołtarza, i te świątynie też nazywamy Kościołem, ponieważ to jest ta sama nazwa, dlatego że jest to przybytek Pana Boga, który również jest w nas Pan Bóg i my jesteśmy żywym Kościołem. O tym Kościele ostatni raz w naszym życiu, kiedy będziemy odchodzić z tego świata, powie wprost do nas kaplan, który będzie sprawował pogrzeb nad naszym ciałem i jako przypomnienie dla innych, dla uczestników pogrzebu powie: Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego. Czyli całe nasze życie jesteśmy Kościołem. I ten Kościół jest również opisany w Piśmie Świętym. Jedno z takich momentów czytamy dzisiaj w święto Przemienienia Pańskiego. Kościół, który jest w chwale nieba, bo przychodzą i z Panem Jezusem spotykają się Mojżesz i Eliasz. Kościół jest historią zbawienia, bo od początku świata ludzie, którzy żyli na tym świecie, potem umierali, czekali na zbawienie, czekali, że poprzez ustanowiony Kościół Chrystusowy będą mogli być zbawieni, że przez modlitwę Kościoła, przez Eucharystię kiedyś otrzymają nagrodę życia wiecznego, że przez to, że Pan Jezus odkupi ich na Kalwarii, umrze za nich na krzyżu, oni wszyscy dostąpią odkupienia. Dlatego, kiedy czytamy o ukrzyżowaniu Pana Jezusa, Pamiętamy to jedno zdanie, że kiedy niebo pociemniało, poczarniało, zaćmiło się, kiedy zasłona w świątyni się rozdarła, kiedy Pan Jezus oddał ducha, powiedział, że wydarzyło się, wypełniło się, w Twoje ręce, Ojcze, oddaję ducha mego. Tam jest też napisane, że z grobów powstawali zmarli. I ludzie to widzieli. Kościół jest tym momentem, kiedy każdy z nas powstaje z martwych. Powstaje z martwych ze swoich grzechów. Rodzimy się jeszcze raz w łasce Bożej i to się odbywa w spowiedzi świętej. I o tym też chcemy pamiętać, kiedy przeżywamy rekolekcje, że jest to czas odpustu. Czas, kiedy my, uczestnicząc w rekolekcjach, otrzymujemy laskę zbawienia, tak jakbyśmy dzisiaj mieli zmartwychwstać. Każdy z nas może za siebie ten odpust ofiarować i każdy z nas może też komuś pomóc, kto już odszedł z tego świata, kto czeka na zbawienie. Bo Kościół jest podzielony na takich trzy etapy. Jest to Kościół pielgrzymujący i my nim jesteśmy, bo jesteśmy pielgrzymami na tej ziemi. Potem Kościół cierpiący to ten, który jest w czyśćcu i my modlimy się za nich. Bardzo często i najczęściej są właśnie intencje mszalne za zmarłych, aby ich wspomóc, aby przyczynić się do tego, aby jak najszybciej mogli otrzymać nagrody życia wiecznego. I oni też się orędują za nami. Oni nie potrafią modlić się za siebie, nie mają takiej możliwości już, ale mogą modlić się za nas. To jest miejsce, gdzie można zrobić coś dobrego dla kogoś, a nie dla siebie. I my w zamian, jako nasze podziękowanie, modlimy się za naszych zmarłych. Też pamiętajmy o tych, za kogo nie ma komu się modlić. Bo my często modlimy się za rodziców, za swoich krewnych, za swoich bliskich, znajomych, ale też możemy pamiętać w modlitwie o tych, którzy już nie mają nikogo na świecie, żeby za nimi mogli się modlić, żeby za nich pamiętać. I jest Kościół chwalebny, czyli Kościół w chwale nieba. To są święci, którzy dostąpili zbawienia, którzy są dzisiaj dla nas pomocnikami, wstawiają się za nami przed Bogiem i oczekują na nasz, na nasz powrót do nieba. To jest Kościół nieba, Kościół rajski, Kościół chwalebny. I dzisiaj te trzy kościoły się spotkały na górze Przemienienia. Przyszedł Mojżesz i Eliasz, jest Syn Boży, I są pielgrzymi, są apostolowie, którzy byli świadkami przemienienia Pańskiego. Jeżeli mówimy o Kościele, to chcemy też powiedzieć taką realność, że naprawdę Kościół żywy może być wtedy, kiedy ja żyję Kościołem. Jest taki łaciński wyraz, takie zdanie sentire cum ecclesia, czyli współczucie z Kościołem albo odczuwanie Kościoła. I to jest bardzo ważne dzisiaj dla nas, bo człowiek każdy jest stworzony przez Pana Boga, że ma uczucia, że ma wyczucie, że ma pewne podejście, ma pewien sposób, ma charakter, temperament i tym się posługujemy w życiu, że jest ukierunkowany na takie czy inne wydarzenia, że więcej czy mniej przeżywa swoje sprawy albo innych ludzi. I to współczucie z Kościołem jest bardzo ważne, szczególnie dzisiaj dla nas, kiedy niestety zauważamy, że ludzie nie mają jakiegoś takiego wyczucia, gdzie mogą się zająć problemem innych ludzi. Na przykład Ewangelia o dobrym Samarytaninie. Tam jest opisane, na pewno pamiętacie, jak jeden człowiek, który szedł z Jerozolimy do Jerycha, był pobity, napadnięty przez bandytów, złodziei i dopiero Samarytanin, po kaplanie, po lewicie, po ludziach bardzo zasłużonych w kościele, dopiero Samarytanin zauważył go, posadził na swoje zwierzę i zawiózł do gospody, tam się nim zajął. I Pan Jezus wykorzystał ten przykład dlatego, żeby pokazać, że moim bliźnim jest każdy, kto jest potrzebujący. I prawdę mówiąc, jeżeli powiemy o Kościele, to chcemy powiedzieć taką różnicę, uświadomić sobie. Nie wiem, czy słyszeliście słowo dżungle, co to jest. Każdy wie, ze szkoły. Mniej więcej, czy pamiętacie, tak? Co to znaczy? Kto nie wie, co to, to słowo oznacza? Jest ktoś taki, kto nie wie? No, dżungle to są takie terytorium zarośnięte lasami, chaszczami, nie ma tam nic, sama przyroda. I, i chcę powiedzieć, jaka jest różnica między Kościołem a dżunglą? Że tam wyżywa ten, kto jest najmocniejszy, najchytrejszy, naj, najbardziej zdrowszy, e, najsilniejszy. E, Kościół różni się od dżungli tym, że w Kościele ma prawo wyżyć każdy najsłabszy. Każdy najsłabszy.
Taka jest różnica. Dlatego Pan Jezus zawsze postawi przed nami małe dziecko i powie, jeżeli nie będziecie jak dzieci, nie osiągniecie zbawienia. Dlatego Pan Jezus mówi, że nie pierwsze miejsca, ale zajmujcie ostatnie miejsca. Może wy tak ewangelicznie robicie, nie wiem. Ja trochę nieprzyzwyczajony jestem, bo u nas w Ukrainie to jakoś tak naturalnie jest, że od przodu siadają. Nie? Może taki zwyczaj, może macie zajęte, podpisane, wykupione miejsca. Nie wiem, jaka jest tradycja. Wiadomo, trudno cudzemu księdzu o tym mówić, ale powiem, że tak no, niezręcznie nawet się odprawia, kiedy są ludzie bardzo daleko. Bardzo bym chętnie podszedł do was i, i tam przy was mówił homilię. Nie wiem, na ile to ewangeliczne, ale chodziło o to, żeby się nie pchać na te przednie areny światowe. O to Panu Jezusowi chodziło. Bo to jest bardzo ważne, abyśmy rozumieli, że Kościół jest służeniem. Że Kościół jest służeniem. I na przykład pamiętam na jednej takiej zbiórce ministrantów ksiądz nam tłumaczył, od czego słowo ministrant pochodzi, że z łacińskiej mowy, z łacińskiego języka ministrare to jest usługiwać. I na przykład pytał nas, czy wiemy, co to znaczy minister, tak? Że to ten, który służy. I pamiętam, jeden chłopak taki był no, choleryczny. E, oczywiście przepraszam, że tak jakoś to powiem, ale on tak słuchał uważnie i mówi, co? Minister, on służy? Przecież to takie dranie, że oni nigdy nie służą. Wiesz. Oczywiście ja nie jestem tutaj politykiem, ale tak mu nie pasowało to słowo, bo my bardzo łatwo możemy te słowa zamienić. Bardzo łatwo możemy słowo sługa e, zamienić na Pan i zadzierać nosa do góra, do góry i powiedzieć, że tak, my jesteśmy Kościołem, czyli tutaj proszę bardzo, wszyscy się kłaniają, bo jestem z Kościoła. Bardzo ważne jest to, abyśmy zrozumieli, że Kościołem żywym możemy być wtedy, kiedy w sobie mamy Pana Jezusa, kiedy żyjemy Panem Bogiem. Kościół jest to nie tylko świątynia. Kościołem ma być również nasz dom, nasza rodzina. Jeżeli rodzina nie będzie Kościołem, to Kościół nigdy nie będzie rodziną. I na odwrót tak samo. Jeżeli parafia, powiem nasza, tak, bo teraz jestem trzeci dzień, to jak swój, u nas tak się mówi, dzień, dwa goście, trzeci już swoje, takie jest powiedzenie w Ukrainie. Czyli mogę już powiedzieć, że dzisiaj nasza parafia, jeżeli ona nie będzie rodziną, to nasz dom nigdy nie będzie kościołem. I to tylko taka y, też moja osobista jakaś dygresja, takie spojrzenie. Y, Oczywiście ja jestem jako z Ukrainy misjonarzem, trochę inaczej to widzę. Y, Inny jest sposób też, czy duszpasterstwa, czy inny sposób też wzajemności z ludźmi, czy współpracy.
Na przykład ja powiem szczerze, że jako ksiądz byłem wyświęcony w dwa tysiące czwartym roku. I jako ksiądz to może cztery albo pięć razy w życiu przeczytałem czytanie na mszy świętej. Zawsze to ludzie robią. Na przykład u was już trzeci raz czytam, nie? Dlaczego to mówię? Ja nie mówię, żebyście teraz wszyscy biegli i wydzierali księdzu książkę do czytania, ale to jest bardzo ważne, to współczucie Kościoła. Jest coś do zrobienia, do służenia, do pomocy, do zaśpiewania psalmu, nie wiem, do zamiany żarówek w kościele, do poczepiania jakichś wstążek. Kochani, nie mówię, żebyście robili wszystko po ukraińsku. Kiedyś tak przykład taki dawałem w jednej parafii i ksiądz proboszcz siedział i mówi, bracie, to ani po rusku to nie jest, że ty gadasz, tak? Bo, bo nie można przerobić ludzi. Ale chcę, kochani, powiedzieć, że to ma być jak w rodzinie. To ma być jak w rodzinie. Dlaczego? Dlatego, że później ta rodzina każdego z was, rodzina będzie żywym kościołem. Kiedyś na jednej katechezie zadałem pytanie dzieciom, gdzie mieszka Pan Bóg. Byli bardzo fajne odpowiedzi. Ktoś mówił, że w kościele, w obrazie, w figurce, w tabernakulum, w księdzu. No, różne odpowiedzi były, fajne bardzo. W niebie. I jeden chłopak mówi, Pan Bóg żyje w Pana Piotra za rzeką. Nie? No i się dzieci zaczęli śmiać. I ja mówię, no dobrze, przepraszam, teraz proszę wytłumaczyć, dlaczego tak mówisz. I ten chłopak mówi, bo my jak jedziemy tam bawić się z dziećmi, z naszymi kolegami do Pana Piotra, no u nas na wiosce to wszystkie mówi ciotka wujek, nie? Tam nie są rodziną, ale tak zamiast pan, panie, to ciotka wujek. I mówi, my jak jedziemy, to tam mówi wujek Piotr z ciotką się nie kłócą, nie sprzeczają, zawsze przed jedzeniem modlą się. I mówi, cała wioska mówi, że u nich aniołowie latają po chacie. I tak to dziecko rozumiało, że Pan Bóg mieszka w Pana Piotra za rzeką. Nie wiem, jakbym się spytał dzisiaj waszych dzieci, czy w waszym domu mieszka Pan Bóg. Bardzo bym chciał, żeby oni tak odpowiedzieli, że tak, u nas mieszka Pan Jezus. Jak to zrobić? Mamy szansę. Ktoś to już ma załatwione, ktoś jeszcze próbuje to zrobić w życiu, ale jeżeli Kościół będzie rodziną, jeżeli rzeczywiście na przykład wychodząc z kościoła zapytacie jeden drugiego, jak się czujesz, a czy już ziemniaki zebrane, a czy trawa skoszona, a czy zboże zwiezione, cokolwiek, dwa, trzy słowa. Jeżeli kogoś nie ma w kościele, to na drugi raz się spytać, a gdzie pani była. Ja na przykład takiej starszej babci, matka jednej siostry zakonnej, pani Lonia, Pytam pani Loniu, mówi, gdzieście byli, może gdzieś na kurort jeździli, do sanatorium jakiegoś, czy na morze. A wiem, że ona czasem choruje, ma ciśnienie i, i, i nie przyjdzie do kościoła i to jest w jej wieku osiemdziesiąt parę lat, to jest normalne jakby. Ale tak chciałem podejść i mówi, no i gdzie nasza babcia Lonia była, na jakim kurorcie, gdzie, gdzie pani jeździła? Ona tak się patrzy na mnie i mówi, będzie ksiądz miał tyle lat, co ja też będzie jeździł. No. Ale to jest Kościół żywy, nie? Jak się mówi, yy, yy, ksiądz, który wie, jak pies, kot się nazywa u was w domu, to już jest dobrze. Yy, czyli dlaczego to mówię? Dlatego, że dzisiaj, kiedy przeżywamy święto Przemienienia Pańskiego i kiedy czekamy na Matkę Bożą, chcemy zobaczyć, czy ten Pan Jezus już jest przemieniony w moim życiu. Czy ja go tylko znam z obrazka, z różańca, z książeczki, czy ja rzeczywiście mogę do Pana Jezusa powiedzieć tak, jak trzeba. Kiedyś byłem w jednej wielodzietnej rodzinie, w gościach modliliśmy się koronką do Bożego Miłosierdzia i najmłodsze dziecko, jak myśmy już się przeżegnali, ono mówi do taty, tato, a mogę ja teraz Panu Bogu powiedzieć, o co mi chodzi? No, a koronka to nie o to ci chodzi, tak? No ale mów. No i mówi, Panie Boże, a ja chcę to, to i tamto, nie? I mówi, no to mówcie, dla jego bolesnej męki, nie? Jeszcze raz tam jedną dziesiątkę. Bo to dziecko chciało tak od siebie, nie że z książeczki, zauczone coś, ale ono miało jakąś prośbę specjalną, swoją, osobistą. I to jest żywa modlitwa. Czy mój Kościół dzisiaj będzie żywy? Żywy Kościół, tam gdzie jest Chrystus, tam gdzie jest Matka Boża, to jest bardzo ważne. Żebyśmy się nie bali Maryi, żebyśmy się nie wstydzili ani Chrystusa, ani Matki Bożej. To jest bardzo ważne, żebyśmy zawsze potrafili dać świadectwo, że jesteśmy ludźmi wierzącymi. I tak już na koniec powiem, kiedyś rozmawiałem z protestantami, bo u nas są takie spotkania różne, międzykonfesyjne to się nazywa, są prawosławni, katolicy, protestanci przychodzą. Teraz akurat jest czas, kiedy się modlą w centrum, schodzą się tam raz w tygodniu, modlą się o pokój. No i tam zaszła mowa o Matkę Bożą, nie? No i każdy tam udowadnia, że Matka Boża jest ważna w Kościele, tamci mówią nie, że bez Matki Bożej dadzą radę. No i ja akurat między tymi księżmi i pastorami siedziałem już, nie potrafiłem wytrzymać w swoich poglądach i mówię do jednego z pastorów, słuchaj bracie, ja ci powiem jedną rzecz bardzo ważną, że twój Pan Jezus i mój Pan Jezus to są dwa różne chłopy w ogóle, dwóch różnych ludzi, nie? I on zaskoczony, dlaczego? Ja mówię, bo mój ma świętego Józefa, opiekuna, Matkę Bożą ma, a twój to jest z domu dziecka. I tak jest różnica między twoim Panem Jezusem i moim. A no to trzeba się zastanowić, bo my bardzo łatwo odrzucamy świętych, odrzucamy aniołów, odrzucamy Maryję. Ona jest bardzo ważna, bo jakby nie Matka Boża, oczywiście po ludzku patrząc, gdzie by Się pojawił Pan Jezus. I jeżeli ona będzie w Kościele, to Kościół będzie zawsze Chrystusowy, zawsze. Nigdy matka nie wzgardzi dzieckiem. I bardzo bym chciał was zachęcić, abyście kochali Matkę Bożą, abyście mieli do niej nabożeństwo, abyście ją zaprosili do swojego domu, żeby wasz dom był rzeczywistym Kościołem i żeby wasz Kościół przez taką gorliwą wiarę, gorliwą miłość do Pana Boga, żeby wasz Kościół również był żywym Kościołem, był rodziną, żebyśmy się kiedyś na przykład spotkali, daj Boże, kiedyś jeszcze raz, jak ojciec to wszystko przeżyje, wasz proboszcz jeszcze kiedyś mnie tam zaprosi na jakąś może jedną mszę w życiu, to żebyśmy rzeczywiście tutaj widzieli was i blisko Kościoła, i ołtarza, i, i tutaj i w Komżach, i w Albach, i we wszystkich tam welonach i tak dalej, żeby to było ładnie, żeby naprawdę nikogo z was nie zabrakło, żeby ktoś umiał przeczytać na przykład modlitwę wiernych, bo tak się nazywa, to nie jest modlitwa księdza, tak? Tylko modlitwa wiernych, ale żebyśmy tak sobie wzięli to do serca i może dzisiaj trochę skrajnie to mówię, ale, ale bardzo ważne, abyśmy potrafili wczuwać się w Kościół, tak? Żebyśmy potrafili wiedzieć, że co jest w Kościele, tak? Że co jest ważne, w jaki sposób ja mogę żyć Kościołem. I niech w tym dobry Pan Bóg nam błogosławi przez Maryję. Amen. Bóg zapłać Wam za uwagę Waszą. Wielki Wam serdeczny Bóg zapłać za rekolekcję kaplanowi, za zaproszenie. Daj Boże, żebyście byli świętą, najlepszą parafią na świecie. Niech Pan Bóg Wam w tym przez Matkę Bożą błogosławi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystko, co nie tak, mówcie mamie, ona ma mocniejsze nerwy ode mnie. Mnie tylko chwalcie, a mamusi możecie wszystko powiedzieć.